Szczęść Boże, witam serdecznie. Ewangelia według świętego Łukasza, dwudziesty rozdział, trzydziesty szósty werset. Już bowiem umrzeć nie mogą, gdyż są równi aniołom i są dziećmi Bożymi, będąc uczestnikami zmartwychwstania. Odnosząc się do usłyszanego tekstu, święty Jan Paweł drugi zwrócił uwagę na to, że życie w świecie przyszłym będzie oparte na szczególnej harmonii, która będzie wypływała z relacji ze wspólnotą Trójcy Świętej. Człowiek jest zaproszony do tej wspólnoty, dzięki której na nowo będzie odkrywał sens człowieczeństwa, dzięki której na nowo będzie odkrywał inny wymiar miłości. Człowiek jest zaproszony do tej wspólnoty, aby w sposób zupełnie nowy, inny odkrywać miłość, a także sens swojego człowieczeństwa, sens tego, że jest osobą duchową oraz cielesną. Człowiek, odkrywając Pana Boga twarzą w twarz i widząc, że Bóg jest czystą miłością, będzie pragnął wejść w relację opartą na bezinteresownym darze z samego siebie. Człowiek będzie pragnął zagłębiać się w relację, w której Bogu będzie oddawał swoje serce, a Pan Bóg będzie mu dawał swoją czystą i nieskończoną miłość. Maryjo Królowo Rodzin, módl się za nami. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.